W trakcie naszych podróży medyczno-urodowych trafiliśmy do Krakowa. Aktualnie znajduje się na tarasie Hotelu Stary, skąd rozpościera się malowniczy widok na Stare Miasto. Tylko pięćdziesiąt metrów od tego miejsca, na ulicy Sławkowskiej sześć, znajduje się Studio Estetica, Centrum Kosmetyki Laserowej i Dermatologii Estetycznej.
Estetica jako najlepszy gabinet w Małopolsce dzięki plebiscytowi Mistrzowie Urody zobowiązana jest do tego, aby wdrażać najbardziej zaawansowane światowe technologie. Stąd też nasz wybór padł na najbardziej zaawansowaną technologię, zupełnie nową technologię w dziedzinie medycyny estetycznej, zupełnie nowym źródłem energii, opartą na mikrofalach, czyli na urządzenie ONDA firmy Deka. ONDA jest prawdziwym pogromcą cellulitu tkanki tłuszczowej, a także wiotkiej skóry. Podczas zabiegu przy użyciu urządzenia ONDA likwidujemy w sposób bardzo skuteczny tkankę tłuszczową. Polega to na tym, że podgrzewamy komórki tłuszczowe, powodując pęknięcie błon komórek tłuszczowych. Tłuszcz wówczas uwalniany jest do przestrzeni międzykomórkowych, następnie transportowany jest do układu limfatycznego w celu zmetabolizowania i całkowitego pozbycia się go z organizmu. Podczas zabiegu wykorzystujemy dwie głowice. Jedną głębszą działamy na tkankę tłuszczową, natomiast tą płytszą działamy na włókna kolagenowe. System ONDA w doskonały sposób radzi sobie z celulitem, powodując rozpuszczenie zwłókniałych włókien kolagenowych i stymulując kolagen do syntezy, do powstania bardziej elastycznego kolagenu typu pierwszego. Dzięki temu widoczne, charakterystyczne dla cellulitu wgłębienia w skórze ulegają spłyceniu. Dla naszych klientów również bardzo ważnym problemem jest wiotkość skóry. System ONDA doskonale radzi sobie z tym problemem, podgrzewając włókna kolagenowe w skórze właściwej. W sposób natychmiastowy obkurcza je i powoduje ujędrnienie skóry, dzięki czemu skóra jest zdecydowanie młodsza i ma piękny wygląd. Dzięki zabiegom ONDA możemy w bardzo szybki sposób osiągnąć niesamowite efekty, ponieważ już po pierwszym zabiegu widoczne są wyraźne różnice. Zwykle stosuje się od jednego do maksymalnie trzech zabiegów w odstępach co dwa trzy tygodnie. Zabieg przy użyciu systemu ONDA jest niezwykle komfortowy dzięki wykorzystaniu w tym urządzeniu systemu kontaktowego chłodzenia. Podczas zabiegu pacjent czuje przyjemne ciepło.
Zabieg systemem ONDA jest nie tylko bezpieczny, ale przede wszystkim niezwykle skuteczny. Zabiegiem tym możemy opracować wszystkie newralgiczne dla nas miejsca, czyli e, miejsca, gdzie gromadzi się tkanka tłuszczowa, takie jak brzuszek, boczki, uda. E, Możemy również poradzić sobie w doskonały sposób z cellulitem na pośladkach, jak i wiotkością na ramionach, czyli na tak zwanych pelikanach.